Dla mnie biblioteka jest miejscem, w którym e, mogę znaleźć źródła, które nie są dostępne dla, dla młodych naukowców na uniwersytecie. E, Możemy skorzystać z pozycji, które są tutaj dostępne fizycznie e, oraz z baz danych internetowych. E, Do tego mm, korzystałem kilkukrotnie z wymian pomiędzy bibliotekami. Aczkolwiek poza nauką e, korzystam również z zasobów biblioteki. E, Moim ulubionym gatunkiem są reportaże, e, których zasób tu jest całkiem spory.
Szanowni Państwo, świętowanie jubileuszu to okazja do podsumowań i do wspomnień, ale też do składania życzeń i podziękowań. Cała moja zawodowa droga związana jest z biblioteką i zawsze towarzyszyła w niej Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Olsztynie. Dziś chciałabym Państwu serdecznie podziękować za wsparcie i za życzliwość, na które zawsze mogłam liczyć. A z okazji pięknego jubileuszu siedemdziesięciolecia działalności życzę Państwu, aby biblioteka zawsze pozostawała centrum naszego bibliotekarskiego świata, otwierając na nowe wyzwania i zarażając pasją. A wszystkim Państwu, panu dyrektorowi, pani dyrektor, koleżankom i kolegom z Biblioteki Wojewódzkiej chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia radości z pracy i wszelkiego dobra w życiu osobistym.
W radiu zajmuję się książkami i nie ukrywam, że będąc tutaj, właśnie w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej, mogę powiedzieć o tym, że często korzystałem, korzystam i zapewniam, że będę korzystał zarówno z wszystkich dóbr, które biblioteka daje, jak i także z dóbr, o których nie wszyscy wiedzą, że biblioteka nimi obdarza tych, którzy tutaj przybywają. Już tłumaczę, w czym rzecz. Książki, oczywiście, gazety, oczywiście, wszystkie zbiory, oczywiście, ale Wojewódzka Biblioteka Publiczna, zresztą wiele innych podobnie, jest po prostu jednym wielkim domem kultury. Powinienem teraz w tym miejscu dać się sfotografować na tle regału z książkami, bo to wypada. Ja natomiast jestem przy takim pulpicie i tłumaczę dlaczego. Otóż w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Olsztynie, w Starym Ratuszu, w centrum miasta jest znakomita galeria, w której prezentowane są najczęściej obrazy, ale nie tylko. I bardzo często się zdarza, że po wernisażu albo przed wernisażem tutaj właśnie mam swoje studio radiowe i rozmawiam z autorami tychże wystaw. A więc biblioteka to nie tylko książki, biblioteka to także niezwykłe spotkania i między innymi dlatego jest mi tak bliska. Pozdrawiam wszystkich bibliotekarzy, życząc im kolejnych stu lat, wspaniałych stu lat w miejscu, w którym pracują.
Biblioteka od zawsze była dla mnie takim rodzajem azylu, bo już od podstawówki tam właśnie spędzałam czas, gdy reszta klasy była na religii. Tam też spotkałam swoją pierwszą miłość, więc długo była to dla mnie taka przestrzeń pełna emocji, akceptacji, takich ciepłych uczuć. Później ten obraz został lekko zweryfikowany na studiach na filologii polskiej w czasie zajęć z bibliografii.
Jest wiele wspaniałych bibliotek w naszym kraju, ale dziś myślami jestem przy jednej z nich, którą poznałem kilkanaście lat temu. Poznałem pracujących tam ludzi. Wszystkie te osoby miały ze sobą coś wspólnego. Były otwarte, życzliwe, profesjonalne i to zarówno w takiej relacji pomiędzy osobami, jak i w relacji pomiędzy biblioteką a F R S I. I jestem przekonany, że właśnie ci ludzie tworzą klimat tej biblioteki. Więc jak teraz o was myślę, to myślę o was z uśmiechem. Myślę o was z uśmiechem w rocznicę siedemdziesięciolecia istnienia waszej biblioteki. A jak biblioteka, to książki. Myślę sobie, że żyjemy w szczególnych czasach, z tymi wszystkimi świeżymi ranami po pandemii, z niepewnością, czy się skończyła. I w tym wszystkim czytanie może odegrać szczególną rolę, może nam pomóc zrozumieć, co się dzieje, co się dzieje z nami, co się dzieje z innymi, ale też pomóc zapomnieć, oderwać się od tego wszystkiego, przenieść w inny wymiar. I to wszystko właśnie książki potrafią. A jak książki w Olsztynie, to koniecznie do Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej na rynku, a potem na przykład do kawiarni z tą książką albo gdzieś w inne miłe miejsce w pobliżu.
Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Olsztynie była jedną z pierwszych instytucji, do których skierowałam swoje kroki, kiedy przyjechałam do Olsztyna osiemnaście lat temu. Zachwyciła mnie jej lokalizacja, zabytkowy ratusz w samym sercu Starego Miasta. Jako studentka kierunków humanistycznych bardzo często korzystałam ze zbiorów bibliotecznych. Pamiętam sobotnie poranki spędzane w czytelni. Doświadczenie ciszy panującej wtedy w bibliotece było niezwykłym uczuciem i do dzisiaj mam notatki wtedy sporządzone. Na co dzień korzystam z zasobów biblioteki publicznej, pracując jako przewodnik turystyczny. Biblioteka posiada przebogaty zbiór książek o Warmii i Mazurach i chyba nie zdarzyło mi się, by w ofercie biblioteki nie było książki, której akurat potrzebowałam. Doceniam to, że na biblioteczne półki trafiają właściwie wszystkie nowości związane z Warmią i Mazurami. Gratuluję Państwu pięknego jubileuszu, zaangażowania i pasji w promowaniu czytelnictwa i do zobaczenia w Starym Ratuszu.
Pamiętam, że pierwszy raz to z ojcem przyszedłem do biblioteki. Potem przychodziłem już regularnie. Dużo poezji, to, to pamiętam. Publikacje naukowe, różne, czasami przerastające moje możliwości wtedy, kiedy byłem nastolatkiem. Ale nie tylko po książki przychodziłem. Przychodziłem z powodu tej atmosfery przyjaznej, która w bibliotece była i którą wciąż, wciąż odczuwam, kiedy tam przychodzę.
Nasza ulubiona biblioteka to piątka. Dla, dlaczego nasza ulubiona biblioteka to piątka? Odpowiemy Wam dziś. Dlatego, że mamy takie wiadomości i w środku są takie zadania. Dlatego, że fajnie spędzamy czas przy czytaniu i dlatego, że możemy, <laughs> ym, że możemy, no, że możemy je czytać.